Jeszcze raz ci przypomnę, proste zadanie. Tak. Rozumiesz wszystko. Co jest trudne w koszeniu trawy? W koszeniu nie, ale żebyś zaczął kosić, to już by było dobrze. Wracacie o 23. Skosić trawę, podlać żółwia i nakarmić kwiatki. Za dużo zadań. To skoś tylko tą trawę i uważaj na sąsiadów, bo już mnie zaczepiają. Na razie. Na razie. Co tu się... I nawet benzyny zapomniał nalać. Potrzebuję benzyny.
Co robi kosiarka na klatce?
Stoi, nie widać?
Skąd ty masz kosiarkę?
Z piwnicy. A skąd miałbym mieć?
Ale ty nie masz kosiarki.
Już mam.
Inaczej, dam ci benzynę, jak mi powiesz, co będziesz robił z tą kosiarką.
O Jezu. Widziałeś, na boisku wymieniają sztuczną trawę.
Zamienili na naturalną i ty będziesz kosił.
Nie, ukradłem tą sztuczną trawę, zrobiłem sobie z niej dywan w mieszkaniu. Ale jak po niej chodzę, to miała skoczną stopę. Stwierdziłem, że ją trochę podetnę. Dzięki, stary. Jakbyś słyszał kosiarkę z mieszkania obok, to nie dzwoń na policję.
Masz moje słowo?
Uwielbiam cię. Dobra, tak jesteś chory, to zostań w domu. No tak będzie najlepiej. Mnie nie zrobisz. Co jest? Wstawaj, ręce do góry. Co ci? Chory. Na łeb. Termometr. Tak krótko? Nie ma. Co jeszcze? Gardło. To sprawdzamy. Nie! O, już nie boli. Kaszel. Co robisz? Liczymy, ile razy kaszlniesz. Nie umiem na zawołanie. Co, nie umiesz na zawołanie? Znaczy... Do szkoły. A. Nie, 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 nie. No nie zasnę. Czemu ja się tak pocę? Naprawdę ja to zrobiłem 6 lat temu? Nie myśl o tym. Jedna owca, dwie owce. Co to jest za badziew w ogóle? Kto wymyślił te wydechy w autach? I kto jeździ w nocy po ulicach? W nocy się powinno spać. 3 godziny do pobudki. No nic, może wstanę w dobrej fazie snu. No nie gadaj, że komar.
Kelner. Ja ci dam kelnera. Już abstrahując od tego, że nie miałem w ogóle totalnie żadnego wyboru, nie dostałem żadnego menu, obsługa mi nasypała do talerza tyle, że wylatywało bokiem, nie jestem w stanie zrozumieć jednej rzeczy. No i co jest? Dostaję ten sam posiłek od 2 lat. No zgadza się. Co w związku z tym? Chciałem w tej kwestii wyrazić swoją opinię. Było genialne! Rezerwuję to samo miejsce na podłodze następnego dnia. Zapisuję na to samo przezwisko. Słuchaj, wróćmy do tematu. Nie. Uważam, że to nie jest odpowiednia dziewczyna dla ciebie. Nie oczywiście, żebym się mieszał. Wiem, to jest etap dojrzewania, poznajesz siebie, swoje priorytety. To etap eksperymentowania. Ja też przez to przechodziłem. Wiadomo, święta to też taki okres. Nie wypada, ale powiem ci, przemyśl to, bo możesz tego żałować. Jesteśmy ze sobą jeden dzień. O jeden za dużo. Jak można nie lubić Kevina sam w domu? Póki żyję na tym świecie, to Kevin święta będzie leciał. Masz 40 coś lat. Od pewnie tylu samo oglądasz tego Kevina. Ja oglądam od 7 i już mi się znudziło. Chłopaku, zatracasz się w społeczeństwie. Nie mieszaj w to dziewczyny. To stary film. Ty jesteś po listonoszu na bank. Co robią włosy w herbacie? Co robią włosy w umywalce? Co robią włosy w kiblu? W butach, w słuchawkach, w książce. Pod prysznicem, w moim obiedzie, w szczoteczce, w białku? Od kiedy pijesz białko? Co robią włosy w moim aucie? O kurde. Co jest? Nic, nic. No co jest? To jesteś ty? Co cię tak bawi? <laughs> Miałeś operację plastyczną uszu? Nie. Widać. <laughs> Jeszcze coś? <laughs> Stary, wyglądasz, jakbyś miał jedną, drugą wodogłowia, nie? Jak miałeś mniejszą głowę, to twój nos prawie równał się z oczami. Wyglądałeś tak, jakbyś miał te okulary z nosem, tylko że nie miałeś okularów. <laughs> Jakie to jest zabawne. Co ty robisz? Fotkę robię. Nie płacz. Kurde. Co tam pisali w tej książce? Lulajże. Kurde, dziecko. No nie płacz, no. Loda?
Zepsuł się. Godzina 18:13 czasu polskiego. Młody samiec pokazuje swoje niezadowolenie. Cicho. Co jest? To chcesz? Masz. Trzeba to zapisać. Nie! Nie płacz! Dobra, oddaję. Idę po kolejnego, tylko za chwilę będę. O, żeż. Tak ile by kosztowało pomalowanie dwóch ścian? Młody, ty tak śpisz cały dzień.
Mam dość wszystkiego.
A wiem, ja już tego mam od 20 lat, ale wtedy się urodziłeś.
Pomogło?
Pogorszyło. Co jest?
Dziewczyna mnie zdradziła.
Kiedy?
W zeszłym tygodniu.
Z kim?
Nie wiem.
No skąd wiesz, że cię zdradziła?
Przypuszczam.
I co, nie jesteście razem?
Nie. Powiedziała mi, że ma gorszy czas.
Dlatego zerwała?
Nie. Po prostu też powiedziałem, że mam gorszy. I stwierdziłem, że trzeba zremisować.
Młody, ja rozumiem, że ty kochasz piłkę nożną.
Powiedziałem jej, że jest 1-1. I zerwała ze mną.
No dobra, z dwojga złego chociaż lepiej, że teraz strzeliłeś. I dobrze, jakbyś na meczu też tak zaczął strzelać. Mam dość! No co tam, młody? Chory jestem. Co ci jest? Chrypę mam. I tyle? Ta. To ty dorastasz, a nie masz chrypę. Co? Dorastasz. Dorastam? W końcu! Tak jest, dawaj pionę! Ała! Nie, dobra. A włosy masz? No mam. Nie tu. A to nie wiem. To dawaj sprawdzimy. Ty jesteś nienormalny? Czekaj, a czemu ty masz chrypę? Młody, dowiesz się w swoim czasie. A teraz idę po aparat.